Siemanko, z tej strony Gracii, a dzisiaj gramy The Forest. Bardzo wam chciałem przeprosić, że nie pokazałem tego odcinka, jak zdobyłem, uwaga, uwaga, to, co mam w ręku. Katana. Bardzo was o to przepraszam. Normalna katana. Bardzo was o to przepraszam, że wam to nie pokazałem. Ale piszcie w komentarzu, czy byście chcieli zobaczyć, gdzie to trzeba wejść. Bo drugi raz tego nie będę robił. Katana. No, ulepszyłem troszeczkę tą naszą bazę. Więc tak, tutaj zrobimy pułapki na nich. Tutaj robię sobie taki większy domek. Tam mam pułapki, to mam ognisko. I tu jest takie coś fajne, że zrobiłem, że tu można sobie zakluczyć albo tak. I tutaj będzie zamknięte, a tu będę mógł sobie wchodzić. To też się będzie fajne. Tu mogę na przykład magazyn zrobić. My w tym odcinku mamy wypróbować tą oto broń. Myślę, że wam się odcinek spodoba. No i jedziemy z koksem. Musimy ich poszukać. Palantów. Czekajcie. Pomyliłem klawisze. Pancerz musimy mieć. Nie za duży, ale przynajmniej, że mieć. No i zobaczmy, jak to rozwala system. To co chwilę jedzie normalnie. Zobaczmy. Sikierka też była dobra, ale czy katana? Uwaga! Jedziemy! No dobra. Ale to jest dobre. Niesamowita ta broń. Dwóch na kilka hitów poszło. Niesamowita ta broń. Bardzo polecam ją mieć. Już cała od krwi. Ta katana. A mamy naszego towarzysza. Chodź tu, na tobie też wypróbuję. Bo na nich wypróbowałem, na tobie też nie zrobię. No.
Chodźcie z całej armii. Całą armią tu przyjdźcie, proszę was, no. Pierwszy raz chcę, żebyście do mnie przyszli, no. Ale nie no, podziwiam twórców tą grę, bo na pewno się dużo, dużo zapracowali na tą grą. Podziwiam. O, przyszli! Siemanko! Chodźcie tu, koledzy. Koledzy! Hello, darkness, my friends. Ale koledzy, naprawdę. Ja chcę się z wami przywitać. Nie spodziewałeś się mnie tak wcześnie, haha! Haha. Ty też tu chodź. Dopadnę cię! Nie uciekniesz. Wow! Idę gonić swoją. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? <gasps> Tam jest! Chodź tu! Nie uciekniesz. <gasps> Psujesz mi? No to chodź, zobaczymy, jaki będziesz taka cwana. Wciu, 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 wciu. No, naprawiaj to. No, wypadł mi z domu. To katana normalnie boss. Kiedyś dla mnie była słabsza, ale teraz nie wiem, czy dali jej kupa, czy co. Idźmy na nasze następne przynętę. Jaka rzeźń. Dawaj głowę. No i magazyn się polepszył już. Ha, zapomniałem, że taka broń jeszcze jest. Zróbmy ją, dobra. Taki magazyn na razie mamy. Dosyć lepszy już niż wtedy. No. Dobra. Kurczę, ta katana normalnie. Ha. Pobudka! Aha. Nie śpimy, żółwiu. Rzucę cię do wody. Ale do głębokiej. Oduś się tam. A! Dobra, nie potrzeba.
Sobie wejdźmy na naszą skałę, która widzi wszystko. Coś <gasps> tam widziałem? Nie. Uwaga, zrobić karate cios. Karate cios! O, coś się nie wyszło, ale dobra. Ha! Ha! Ninja! No. Katana spoczko. Ściągnę sobie nowy patch, bo jest na odgłosy, więc to też sobie ściągnę, żebyśmy coś słyszeli. No. Ten odcinek taki króciutki. Chciałem wam pokazać, jak ta katana w ogóle wygląda, jak rozwala. No i przepraszam was, że nie nagrałem tego odcinka, bo coś się tam zepsuło. Ale widzicie, jak to wygląda. Jest niesamowita, polecam. A teraz ja się z wami żegnam. Myślę, że odcinek się spodobał. A teraz na razie.